Touroll S dwa, czyli składany fatbike, który kosztuje zaledwie trzy i pół tysiąca złotych. Z jednej strony jest to rower terenowy, a z drugiej jednak składak, który zmieści się do waszego samochodu, a w pociągu nie zapłacicie za dodatkowy bilet na rower, bo rowery składane traktowane są jako bagaż. Pełen film z testem tego roweru jest już oczywiście dostępny na kanale E V Tech Wheels, natomiast teraz jak zawsze pokrótce, począwszy od unboxingu.
Rower jak zwykle przychodzi do nas w sporym pudle, w którym znajdziemy rękawiczki do montażu, instrukcję obsługi, zestaw kluczy ampulowych do skręcenia, pedały, lampkę przednią, zasilacz oraz oczywiście sam rower. Składanie odbywa się tu w sposób standardowy. Zrywamy wszystkie pianki zabezpieczające, montujemy przednie koło, kierownicę, lampkę oraz błotnik. Na koniec zostaje przykręcić nam pedały i już można śmigać.
To, co na wstępie trzeba o tym rowerze powiedzieć, to że jest to rower w pełni legalny, to znaczy posiada silnik o mocy dwustu pięćdziesięciu watów, rozpędza się do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę oraz nie posiada manetki. Natomiast jeżeli chcielibyśmy nim zjechać z drogi publicznej gdzieś w teren, to jest tutaj lekka możliwość upgrade'u. W ustawieniach bowiem limit prędkości zwiększyć możemy do trzydziestu dwóch kilometrów na godzinę, a jeżeli o manetkę chodzi, to zobaczcie, co jest tutaj. Z wiązki wychodzi wyprowadzony do niej przewód z trzypinową wtyczką. Pasuje tutaj standardowa manetka od Eleglide'a. Powiedziałem Wam, że silnik ma moc dwustu pięćdziesięciu watów i znamionowo faktycznie tak jest. Natomiast po odblokowaniu roweru w piku silnik ten może wyciągać nawet sześćset pięćdziesiąt watów. I jest to już przyzwoita moc, która poradzi sobie z każdą leśną ścieżką. Natomiast pytanie, co ten silnik zasila i ile na tym przejedziemy. Mamy tu akumulator o pojemności siedmiuset dwudziestu watogodzin. To nie jest dużo, ale tak czy siak przekłada się to na spory zasięg. Producent deklaruje nam tutaj do stu pięćdziesięciu kilometrów. Wynik ogromny, natomiast z zastrzeżeniem, że nie ważymy więcej niż siedemdziesiąt kilogramów, nie jedziemy na manetce, tylko w trybie wspomagania, z prędkością do dwunastu kilometrów na godzinę. Raczej w każdym przypadku to odpada. Jest to skrajny przykład podany przez producenta, dlatego ja podam Wam skrajny przykład, ale w drugą stronę. To znaczy, jeżeli będziemy jechać z maksymalną prędkością trzydziestu dwóch kilometrów na godzinę na manetce, bez pedałowania, uzyskamy tutaj około czterdziestu pięciu kilometrów. Wynik tak czy siak niezły. Jeżeli chodzi o tą jazdę na wspomaganiu, to jest ona ułatwiona przez siedmiobiegowy system przerzutek marki Shimano. Natomiast taki system przerzutek do takiego roweru jest to totalny niewypał. Mówiłem Wam o tym już wiele razy. Jest to nagminny błąd powielany przez producentów tego typu rowerów. Montowanie Shimano Tourney do rowerów o kołach w rozmiarze mniejszym niż dwadzieścia sześć cali jest totalnym nieporozumieniem, bo na maksymalnej przerzutce powyżej dwudziestu paru kilometrów na godzinę musicie już kręcić tak szybko, że jest to totalnie bez sensu. Przełożenie jest stanowczo zbyt słabe. Sześcio-, siedmio-, nawet ośmiobiegowe systemy przerzutek od Shimano powinny być montowane tylko w rowerach, które mają koła większe niż dwadzieścia sześć cali. Tutaj mamy dwudziestki. No i działa to po prostu słabo.
Jeżeli Touroll S dwa Was zaciekawił, to wbijajcie na kanał E V Tech Wheels i oglądajcie pełen film, a tymczasem to już wszystko, widzimy się niedługo.